Psychobiologic zawiera czynną substancję piracetam, która należy do grupy leków psychostymulujących. Działa poprzez wpływy na przemiany energetyczne w komórkach ośrodkowego układu nerwowego. Zwiększa wykorzystanie tlenu i glukozy. Jest wskazany w leczeniu zaburzeń procesów poznawczych, takich jak pamięć, myślenie, orientacja, rozumienie, liczenie, zdolność uczenia się, język i ocena, wywołanych groź chorobą mózgu z wyjątkiem Alzheimera, zaburzeń dyslektycznych u dzieci, równocześnie z terapią logopedyczną, miklonii pochodzenia korowego, krótkie, gwałtowne skurcze mięśni w obrębie jednej lub kilku kończyn albo tułowia, zawrotów głowy, odczucia wirowania, utraty równowagi, zapadania się oraz lęku przed upadkiem. Kiedy nie stosować? Jeśli pacjent ma uczulenie, nadwrażliwość na którykolwiek z pozostałych składników. Jeśli występuje ciężka niewydolność nerek, w przypadku krwawienia śródmózgowego. Najczęstszym objawem jest silny ból głowy, niedowład części ciała, na przykład mięśni twarzy wraz z zaburzeniami mowy i wymioty. Jeśli występuje pląsawica Huntingtona, postępujące i nieuleczalne zaburzenie genetyczne dotyczące systemu nerwowego, objawiające się drażliwością, depresją, zaburzeniami pamięci, mimowolnymi ruchami. Jeśli występuje szczególna niewydolność nerek, jeśli występują zaburzenia krzepnięcia krwi lub ciężkie krwotoki u pacjentów w podeszłym wieku, należy zachować szczególną ostrożność, mając kontakt z Psychobiologic. Od trzydziestego maja w Ośrodku Działań Artystycznych w Piotrkowie Trybunalskim. Serdecznie zapraszam. Bartek Jarmoliński.